Filmowe opowieści. Zawód animator. Animować to znaczy ożywiać. Słowo pochodzi z łaciny. Animator, animatoris. Ten, który coś ożywia. Właśnie tym zajmuje się osoba, która pracuje jako animator. Ożywia rozmaite rysunki, lalki, przedmioty. Sprawia, że postacie zyskują życie. Spacerują, mówią, latają, są bohaterami niesamowitych opowieści. Opowieści filmowych. Animatorzy pracują samodzielnie lub w studiach filmowych, ożywiając przedmioty w przeróżny sposób. Istnieje wiele technik animacji. Animacja rysunkowa należy do najstarszych i najpopularniejszych przed upowszechnieniem komputerów metod animacji. Niezbędne jest narysowanie kolejnych faz ruchu postaci, różnych teł i dekoracji. W przeszłości w tej technice często wykorzystywano celuloid. To kalka, na której malowało się bohaterów. Podczas robienia filmu animowanego przykładało się ją do tła i fotografowało. Ten sam celuloid można było wykorzystywać w filmie wiele razy, co znacznie ułatwiało pracę animatorowi. Rysunki i dekoracje rejestrowano wówczas na taśmie filmowej. Jedną z animacji zrobionych techniką rysunkową są przygody kota Filemona, opowiadające o dwóch sympatycznych kotach, Filemonie i Bonifacym. Animator może też tworzyć filmy lalkowe. Wtedy zamiast rysunków wykorzystuje lalki. Trzeba ustawić postać przed kamerą i rejestrować w kolejnych fazach ruchu. Techniką lalkową był zrobiony Mały Pingwin Pikpok, czyli serial animowany o pingwinie, który postanawia opuścić wyspę śnieżnych burz i zaczyna zwiedzać świat. Poza tym jest wiele innych technik animacji. Bohaterów można robić z wycinanki, z plasteliny, z drutu i wiele, wiele więcej. Dziś najczęściej spotykana jest animacja komputerowa, którą wykonuje się w specjalnych programach graficznych. Dotyczy to zarówno animacji dwa D, jak i bardzo popularnych obecnie filmów animowanych w technice trzy D. Animator musi mieć dużą wyobraźnię i być kreatywny.
Często to on wymyśla historię, bohaterów i świat przedstawiony. Zanim przystąpi do realizacji filmu, musi go szczegółowo zaplanować. W tym celu tworzy między innymi scenopis obrazkowy. Zawód animatora nie jest łatwy. Trzeba mieć bardzo, bardzo dużo cierpliwości. Żeby powstała jedna sekunda filmu, trzeba ułożyć bohatera w przynajmniej ośmiu do dwunastu pozycjach. Jedna sekunda filmu to dwadzieścia cztery klatki. Tylko wtedy powstaje iluzja płynnego ruchu. Zatem ile razy animator musi poruszyć lalką, żeby powstało pięć minut filmu? Wyobraźcie sobie, że mniej więcej trzy tysiące sześćset razy.